No i dobra, kontynuując. Mieszkanie Wam powiedziałam. No dobra, no to nie znalazłyśmy tego mieszkania, tak jak chciałyśmy. No i oczywiście lot mój się zbliżał i mówię, kurczę, co teraz, nie? Ogólnie poznałam, jak się ogłosiłam na grupie Polacy Malaga, to napisał do mnie taki chłopak, pozdrawiam Kubę, <laughs> ogólnie, że ma mi pokój do zaoferowania. Polak oczywiście, nie? I ja mówię, o super, gdzieś tam coś tam się otworzyło, jednak gdzieś tam z dziewczynami się też umówiłam, nie chciałam ich wystawiać i tak dalej. No ale w każdym razie koniec końców wyszło tak, że on miał jakiegoś kolegę właśnie w Torremolinos, tam gdzie jestem teraz w chwili obecnej. No i ten kolega miał pokoje do wynajęcia za 400 euro. No bo tak tutaj ceny stoją w Hiszpanii, że za pokój musisz płacić jak u nas za praktycznie mieszkanie. Chociażby już teraz ceny w Polsce tak poszły do góry, że już prawie jest to samo, nie? Że za 2000 pokój, jeszcze trochę myślę. No ale że dogadałam się z tym gościem, on powiedział, zadzwonił do mnie, on powiedział, że on nie chce ode mnie żadnych umów, żadnych opłat, tak jakby dodatkowo, bo niektórzy jeszcze miesiąc kaucji, 2 miesiące kaucji, depozyt i tak dalej. On powiedział, że po prostu mam zapłacić za miesiąc z góry, no i że nie muszę żadnej kaucji, niczego. Także mówię, o kurczę, to chyba najlepsza opcja w danym momencie. No i ogólnie powiedziałam, że jestem z koleżanką, powiedział, że nie ma problemu, bo miałam być z dwiema koleżankami. Jedna poleciała już szybciej, znaczy z koleżankami, no dziewczyn nie znałam, nigdy nie widziałam na oczy, ale poznałyśmy się przez internet. Po prostu, że lecimy w tym samym kierunku, tak jak powiedziałam wcześniej. No i wyszło tak, że jedna koleżanka, właśnie ta Iwona została w Estefonie, bo miała tam znajomych, no i my dwie miałyśmy przylecieć 1 listopada z koleżanką właśnie tą Patrycją, której też nie znałam, poznałam na miejscu. I ten gościu właśnie, u którego miałam mieszkać, on się zgodził, że możemy w dwie. No to ogólnie chciałyśmy docelowo w centrum Malagi, bo jesteśmy jeszcze młode, chciałyśmy trochę się wyszaleć, być w centrum i tak dalej, może, no, wyszaleć, jak to brzmi, nie? Znaczy ja już swoje w życiu wyszalałam, mam 30 lat, ale żeby być w centrum, nie? Po prostu, bardziej o to nam chodziło. Żeby gdzieś wyjść, nie dojeżdżać tyle, a tym bardziej, że ja musiałam znaleźć tu pracę, także w centrum jest zawsze łatwiej niż gdzieś tam na obrzeżach.